Program wspierają kabaret Ewan oraz sponsor medialny Media Elite.
Witamy bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Loży Szyderców. Tu Nico i Kisiel i w dzisiejszym odcinku zobaczycie
No ale co ty robisz, stary?
Ojciec Chrzestny.
No ale co ty sobie wyobrażasz? Że co ty jesteś?
Ojciec Chrzestny, że jestem.
Nie jesteś.
Dobra, okej, a teraz już na poważnie. No. Eee...
To jest Loża Szyderców. Będziemy szydzić ze wszystkich i ze wszystkiego.
I też z was, internauci.
Tak jest.
Tak, dobrze. Dzisiaj jaki temat, Kisiel, mamy?
Dzisiaj mamy temat starsze panie w komunikacji miejskiej.
Ciężki temat.
Ciężki temat, tak, do rozgryzienia?
Ale podoba mi się, podoba mi się.
Tak, tak, to jest dobry temat.
Okej.
To jest klasyka.
Dobra, więc tak, e, ponieważ dzisiaj Kisiel jest prowadzącym tego programu, ja jestem tylko tłem i będę pokazywał, o co chodzi.
I tak, mamy pierwszą grupę, czy to są morświny. Pokaż morświna. <laughs> Bardzo dobrze. Grubasy. Siedzę sobie spokojnie na siedzeniu swoim. Obok jest wolne. I siada obok mnie taki morświn. <laughs> I mnie do połowy ściska, nie? Że siedzę na jednym półdupku, a drugi wystaje, nie?
I no, e, co możemy zasugerować? Rowerek. Zacznijcie ćwiczyć rowerek.
Tak, tak, tak. Więcej jazdy na rowerze i myślę, że będzie git, nie? Z morświna stanie się.
To jest...
Morświn się zmniejszy.
To będzie taka fo...
Czujesz to?
Czuję, czuję.
Czujesz to?
Widzę, widzę to wizualnie, że taka osiemdziesięciolatka, taka morświn, ona później będzie taka hej, foczka.
<laughs> Foczka. <laughs> Młoda foczka.
Foczka, nie? Młoda foczka, osiemdziesiąt lat.
Tak, tak.
Jedziemy dalej. Druga kategoria.
Jedziemy dalej, tak?
On przygotował.
Druga kategoria.
To są jakie?
Druga kategoria małpy. Idzie taka małpa, przepycha się. Ludzie na bok, wszyscy latają, a ona idzie.
Czemu pokazujesz, jak, jak ja miałem pokazywać?
A, no nie wiem, no stary, no, no nie mogę się oprzeć.
Oprzeć się nie możesz.
<laughs> Nie mogę się oprzeć.
Ojciec chrzestny siedzi obok niego, cyngiel siedzi obok mnie i, i ten. Mogę pokazywać?
Możesz, proszę.
Dobrze. Pokazuję jeszcze raz.
Dobra, idzie taki, taka małpka. Małpa idzie i przepycha się między ludźmi i
I wali po prostu do przodu po bilet.
Czekaj, te... Tak, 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 tak. Znaczy nie po bilet, bo one zazwyczaj już bilet mają.
Albo nie mają, bo takie osoby nie mają biletu.
Nie, zazwyczaj mają, wiesz?
Mają bilet?
Już są tak wyszkolone, że mają bilet. Małpy też nie puszczają gałęzi, póki nie złapią następnej.
Tak, tak. I tego nie lubimy.
Tego nie lubimy.
Strasznie nie lubimy.
Nie, bo się co, przepycha się.
Przepycha się w ogóle chamstwo.
Chamstwo do potęgi.
Chamstwa nie lubimy. Tutaj na loży szyderców nie lubimy chamstwa w ogóle.
Nie, nie. Nie, my, my to nie.
Nie, my kulturka, nie?
Święci, nie? Świę, świętszy od papieża.
I teraz tak, mamy pierwszą kategorię, drugą kategorię i trzecią kategorię, którą jest...
Znaczy w ogóle to byś takiej małpie w... na rożen?
Nie, ja bym nie... Nie, na rożen?
Czy co było na rożen? Wsadzić na rożen? Byś taką małpę wsadził na rożen?
To znaczy, ja wiem, co znaczy hasło wsadzić młodą studentkę na rożen, ale <laughs> nie wiem, co znaczy wsadzić na rożen osiemdziesięciolatkę.
No wyobraź to sobie.
Wolałbym nie.
Poczuj to.
Wolałbym nie, <laughs> wolałbym nie, bo po prostu...
<laughs> Po... Poczuj to całym swoim ciałem.
Ja bym wolał nie czuć takiego. Ale wiem, wiem, wiem w jaki klimat on idzie. No słuchajcie, to będzie, to będzie dobre.
Są klimaty klasyczne.
Więc
Druga wojna światowa. Następna kategoria to siatkarki.
je lubię, je lubię. Widziałem mecze siatkarek w ogóle, one to są to, tu mają, tu mają, tu mają.
Nie. Nie, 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 nie te.
To nie te? Nie te.
Siatkarki tego typu, że idzie sobie, ma dwie siaty potężne, z biedry i ciśnie. Napierdziela po piszczelach.
No i znowu, on pokazuje, a ja siedzę jak pierdoła.
Napierdziela po piszczelach i przepycha się i siada sobie i drugie miejsce dla siatek.
A to jest nie fair. To jest nie fair, bo na przykład młode osoby albo inne osoby, kobieta w ciąży, chce sobie usiąść, nie usiądzie, no.
No nie, nie usiądzie wtedy, nie? Nie usiądzie, no.
Bo ona siedzi, bo ona ma ten swój... One nie mają biletów, wiesz? Te osoby nie mają już biletów.
Które?
Te takie...
No mam bilet, to ja powinienem mieć miejsce, nie?
Ale one nie mają biletów. One mają legitymację członkowską.
<laughs> Tak.
Wita, witam, jestem emerytem.
Ta złota karta.
Złota karta, tak, gold card, pasz, paszport Polsatu.
No, no, no.
Piąta kategoria, moja ulubiona i to Kisiel po prostu teraz pojedzie już tak na maśle, na...
<laughs> No masz.
Co ty robisz? Pa, pachy wietrzysz?
<laughs> Zwycięstwo.
Aha, no jego zwycięstwo, teraz zobaczycie.
Biegaczka biegnie, biegnie, ale nie od razu, bo na początku stoi, zmęczona idzie. Ale widzi autobus, przemyka I co? Widzi, biegnie rakieta do autobusu i siada, zajmuje miejsce w biegu. Fajnie.
Słuchajcie, tak, Amerykanie zrobili taki test, że taka osoba starsza, tak jak on powiedział, biegaczka, potra...
Gratuluję kondycji. Już myślałem, że powiesz tak jak on.
Nie, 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 nie. No, pełen, pełen szacunek, no, wiesz, mafia, o, masz swój wiek, no.
Mam swój wiek, no ale bez przesady.
Że taka biegaczka, mogę, mogę w końcu coś powiedzieć, bo cały czas, ja nie wiem, co dodają do tych drinków, ale on się rozgadał teraz bardziej ode mnie.
Wyglądam młodo, przepraszam. <laughs>
Że taka biegaczka potrafi dobiec do autobusu w setkę w dwie sekundy. A wasz pies tak potrafi? Na pewno nie.
Lepsza od psa.
Lepsza od psa.
To jest to, stary. To jest to. Okej.
<laughs> Jedziemy, na, jedziemy następny. Dobra, ale tego nie lubimy. Biegaczek nie lubimy. Po prostu nam to przeszkadza, tak? Ładują się przed nas, bo my stoimy sobie na przystanku, czekamy. Nie dość, że autobusy są spóźnione i czekamy piętnaście minut, teraz jest śnieg i siedzimy w tym śniegu jak takie pierdoły. Chcemy wejść do tego autobusu, a sto metrów dalej
To jest masakra.
wali taka, wali taka, jest zmęczona totalnie, jak już wejdzie i usiądzie.
To jest masakra. Masakra. Mamy jeszcze kobry. A kobry to? Nie, on tylko mów, mów, mów.
No, kobry tak robią.
Tyle, tyle, tyle. To już wszystko, tak?
No nie wiem, co mam się jeszcze wić?
No, <laughs> no.
No, że... Aha, wie, nie, sorry, dobra, nie, wiem, wiem, wiem o co chodzi, że po prostu wchodzicie do autobusu, czy tam do tramwaju siedzicie i stoi nad tobą taka babcia i robi coś takiego.
Masz cały stół, masz cały stół. Mhm. <laughs>
I, i chara leci na ciebie, a ty akurat, ja akurat używam żelu, więc no, tego żelu mi nie potrzeba więcej, ale wali mi tego żelu swojego e, energodrinka e, z paszczy e, na moje włosy dodatkowo.
A to jest...
To o te, o te takie, takie harczące, tak?
Tak, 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 tak.
Chodzi, no.
To jest termin...
I ona, i on, ter, nie, to jest predator, predator, to jest taki
No, to jest Terminator czy Predator? Predator, tak. Zaawansowana opcja.
no. I one na nas bezczelnie wymuszają, żebyśmy my wstali. Jeszcze, jeszcze są szreki, tak? Wpadliśmy na pomysł, że tak, że w przerwie, że są szreki.
Shreki. A wiesz co, ja znam taką jedną historię, że... Znaczy, byłem świadkiem. Byłem świadkiem jednego wydarzenia, że siedzi młoda dziewczyna, ma słuchawki w uszach, słucha sobie muzyczki jakiejś i podchodzi starsza pani, tupie laską o ziemię i krzyczy.
Czemu pokazałeś tupie laską?
<laughs>
Sorry, Bóg.
Nie,
<laughs> Mogłeś tak pokazać, że tupie laską, a nie tak tupie laską.
Tupie laską, tak? I, mm, I ona krzyczy do tej młodej: proszę ustąpić mi miejsca, ja mam legitymację, ja tutaj mam prawo usiąść. A młoda...
Ja powiem, ja wytłumaczę dla młodzieży, po prostu drze ryja na tą młodą dziewczynę.
A, a ona nic nie słyszy i po chwili jeszcze bardziej tą, tą <laughs> laską wali o ziemię. I krzyczy na cały autobus: proszę mi ustąpić miejsca, ja mam prawo tu siedzieć. Ona tak spojrzała, tylko ta dziewczyna wstała, no i tam. Poszła do przodu. Ta starsza pani siada i mówi, a wariatka, coś tam. Na nią jedzie, nie? No to młodą.
No, no. A, wiem, co chciałem powiedzieć. Już, mówię.
A, to ja miałem zacząć może.
Ty miałeś zacząć po prostu...
Dobra, to ja mogę zacząć.
Nie, ja powiem, ja powiem. To akurat Kisiel, Kisiel, tak, pamiętam, Kisiel mi opowiadał.
Pamiętasz? Pamiętasz?
Shreki, czyli takie osoby, które, no jak Shrek, nie myją się, tak, mają e, muchy między zębami, nie dbają o swoją higienę. I to są starsze osoby, które wsiadają do autobusu i od nich po prostu tak śmierdzi, tak wali, stoją za tobą, przed tobą, albo stoją jeszcze co gorsza, na początku autobusu. I teraz do mnie przyszedł S M S.
No czemu nie wyłączyłeś?
Przepraszam, sorry. Nie, do ciebie.
Nie, do mnie nie, do ciebie.
Nie, do mnie nie doszedł. Sorry, mój błąd. Walą tak, że po prostu cały autobus tylko stoi i ee. Kierowca oczywiście nic nie zrobi.
Tak, tak.
Żaden klient nic nie zrobi. Ale oni walą totalnie masakra. Total anal.
Total smród.
To jest mój tekst. To jest total smród, no.
Total smród.
Total smród, no. I to są właśnie Shreki, które dodaliśmy taką kategorię, bo tego wcześniej nie było, że to jest właśnie taka osoba, która po prostu śmierdzi. No, słuchajcie, każdy ma mydło w domu. Można się umyć, jechać je-, gdzieś tam autobusem. Zadbałem.
Śmierdzenie z starymi ludźmi. Okej. A co będzie w następnym odcinku?
Właśnie. I teraz, ponieważ kończymy tutaj ten odcinek, podsu- szybko podsumujemy sobie ten odcinek.
Tak, tak.
Po pierwsze tak, mamy tak, morświny.
Mamy morświny. Wielkie klocuchy.
Kupcie sobie rower stacjonarny w domu. Jeżeli nie macie ochoty jechać do Brzeźna czy na inną plażę, możecie pojeździć. Rzucicie po pierwsze trochę sadełka, załapiecie trochę ten powietrze.
Mhm. Tak jest.
Następna kategoria to jest małpy.
Małpy. Pokaż małpę. No, przepychają się, idą po tych gałęziach autobusowych i...
Proponuję wam, jeżeli macie siłę w rękach, idźcie na piechotę.
To poważnie.
<laughs>
No. Albo na, rę- na rękach na piechotę.
Tak, tak, to jest trafne, to tak, to jest trafne, no.
No.
Dobra.
Następna kategoria.
Siatkarki.
Siatkarki. Słuchajcie, jeżeli macie siatki, drodzy wnuczkowie, kupcie im plecak ze stelażem. Po pierwsze, ekonomiczny to będzie, bo założy taka sobie osoba plecak na plecy i nie będzie już chodzić tak i nie walić w autobusie wszystkich siatkami, tylko ten plecak, ten ciężar wyciągnie naszą mamę czy tatę do góry.
Tak. Tak, i nie będzie łamania piszczeli.
Nie będzie.
Biegaczka.
Biegaczka. Tutaj nie mam pomysłu. Może jakieś progi zwalniające przed przystankiem.
Hm. Mogą być, tak. Ale myślę, że wtedy to będzie skoczek.
Mogą być.
Będzie skakać, hyc, hyc, hyc.
No dobra, ale zanim przeskoczy zajączkiem do autobusu, to my już będziemy mieli miejsce.
Myślę, że zwolni, tak? Tak, a w autobusie?
To już nie będzie skoczek.
Co zrobić w autobusie?
Haka.
Hak. <laughs> Jakiego haka? Że się zawiesi? Będzie wisieć?
Nie, że haka, no. Wbiega du, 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 i haka i...
A, haka, no dolnego. Dobra, mam jakieś dziwne wizje.
I sztuczna szczęka.
Okej, mamy jeszcze kobry.
Japończycy wpadli na to. Słuchajcie, są takie maski na twarz. Takie specjalne.
Tak, jak jest Ebola, tak, wirusy, tak.
Tak, tak.
Sepsa, tak?
Sepsa, ebola.
Sepsa?
Zakładajcie te maski i nie chuchajcie na, na inne osoby, bo to naprawdę przeszkadza.
Tak, tak. Bo inne osoby oddychają.
A nie, nie chcą dostawać w twarz śliną.
Tak, tak. Trzymajcie jad za zębami.
Ła.
No.
Się znowu walnąłem.
Mamy dodatkową kategorię szreki.
Szreki. Tu jest jedyne wyjście. Używaj mydła.
I dezodorantu.
A starsze osoby nie używają.
Tak?
No.
Skąd wiesz?
I teraz słuchajcie.
Prawie wszystko, no.
Tak? Jeszcze jakaś kategoria? Ominęliśmy? Biegaczki, siatkarki. Narożen. O, to jest ciężki temat.
To już było narożem, tak?
Narożen.
Mówiliśmy o tym.
Mówiliśmy.
Dobra. Co będzie w następnym odcinku?
Pomińmy ten temat. Co będzie w następnym odcinku? Słuchajcie, w następnym odcinku, zanim teraz wejdziecie na następny odcinek, pierwsze co, musicie wejść w ten, pod tym pierwszym odcinkiem, zostawcie nam komentarz, co wam się podobało, co się nie podobało, co mamy zmienić, tak?
Komentarz. Tak jest.
Czy Kisiel ma mieć czapkę, czy nie ma mieć czapki?
No ale co, myślisz, że będziemy ich słuchać? Co mamy zmienić?
Ja mam wywalone.
Ja też mam wywalone.
Więc możecie pisać ogólnie, co tylko chcecie.
Mam wyjebane.